Po II wojnie światowej w Rzeszowie, który został mianowany stolicą województwa, potrzeba budowy obiektów sportowych wynikała z różnych przyczyn. Ważne oczywiście były wypoczynek i rozrywka dla mas pracujących. Jednak dla ówczesnych władz istotnym powodem realizacji dużych obiektów sportowych była chęć prestiżu i uznania. Dlatego, pomimo bardziej palących potrzeb, znalazły się pieniądze na pierwszy odkryty basen, który wybudowano w 1956 roku nieopodal ulicy Pułaskiego. Autorem projektu był architekt Gerard Pająk.
Minęło kilka lat i władze Rzeszowa i województwa uznały, że trzeba w Rzeszowie zorganizować większy zespół sportowy, który odpowiada randze stolicy województwa. I wtedy zorganizowano taki uproszczony konkurs architektoniczny.
W tym konkursie pierwszą nagrodę i gwarancję realizacji inwestycji otrzymał zespół składający się z trzech autorów projektu. Byli to Andrzej Martens, Adolf Kosiba i Andrzej Kopacz.
Do współpracy zaprosili sobie z Warszawy pracownika Biura Studiów i Projektów Typowych Budownictwa Przemysłowego, wówczas już doktora Stanisława Kusia, który pochodził z Rzeszowa, był z Rzeszowem emocjonalnie i rodzinnie związany.
Przedstawiona koncepcja była niezwykle ciekawa, zarówno pod względem architektonicznym, jak i funkcjonalnym. Obiekt składał się z hali sportowej, którą budowano na planie kwadratu o 36-metrowych bokach oraz krytej pływalni o długości 25 metrów. W hali zaprojektowano trybuny na prawie 800 miejsc.
Koncepcja architektoniczno-konstrukcyjna tego zespołu sportowego była bardzo nowatorska, ponieważ Stanisław Kuś był człowiekiem o wielkiej inicjatywie. Miał zresztą świetną szkołę, miał poprzedników w Warszawie bardzo dobrych, którzy nauczyli myśleć, i wymyślił przekrycie hali sportowej jako układ oparty na naciągu liniowym.
Był to układ lin zalanych betonem, betonem sprężonym przez ten naciąg linowy i ta cała przekrycie hali było układem wiszącym, podwieszonym. Taka kolebka się z tej wiszącej historii stworzyła.
No to jest rzeczywiście łupina wisząca, powłoka wisząca, sprężona. Na takim podrusztowaniu trzeba było takie prefabrykaty ułożyć i następnie to przez odpowiednie ściśnięcie, prawda, ta konstrukcja stała, że tak powiem, stała się konstrukcją bezpieczną. Też za każdym razem 5-centymetrowej grubości beton i jakieś żebra, które to uchwytują, prawda, z prefabrykatów. Wejście też bardzo oryginalne, bo są te takie trzy, prawda, trzy łupinki, wchodzi się do hali z tym słupami takimi pochylonymi, bo dla warunków równowagi, a pod ziemią tam jest taki ściąg.
Opowiadał profesor Kuś, że w czasie realizacji nastąpiła swego rodzaju katastrofa, mianowicie w czasie tego naciągania lin jedna lina puściła i puściła się w przestrzeń i wylądowała koło torów kolejowych, linii kolejowej prowadzącej ze Staroniwy do centrum Rzeszowa, więc mogło się to skończyć źle. Na szczęście skończyło się bez żadnych kłopotów. Tym niemniej ten zespół architektoniczny uznany został powszechnie za rozwiązanie znakomite. Był jednym z nielicznych zespołów architektonicznych prezentowanych na przykład za granicą w takim popularnym francuskim miesięczniku architektonicznym L'Architecture d'aujourd'hui. To wielki, można powiedzieć, zaszczyt dla Rzeszowa, że realizacja rzeszowska tam się w tym miesięczniku ukazała, została zaprezentowana. To świadczy o poziomie tego rozwiązania. Oczywiście, kiedy lata upłynęły, okazało się, że jest to trochę za mały zespół dla Rzeszowa i potem myślano o różnych dalszych realizacjach. Tu przede wszystkim pomyślano o tym, że ten jeden mały basen kąpielowy to jest trochę za mało. I wtedy Andrzej Martens doprojektował układ basenów kąpielowych, znacznie bardziej rozbudowany i poszerzył jak gdyby ten cały zespół sportowy o całą strukturę, sekcję związaną ze sportami wodnymi.
Miał to być nowoczesny i zajmujący niemal 3 hektary kompleks sportowo-wypoczynkowy. Jego budowa przebiegała etapami od 1959 roku do połowy lat 70.
W 1973 skończyła się ta dalsza rozbudowa o baseny otwarte, potem szatnię związaną z basenami otwartymi i dalej na wale, który był widownią do oglądania sportów wodnych, po przeciwnej stronie tego wału zrealizowano zespół kortów tenisowych.
Nie wszystkie zastosowane wówczas technologie przetrwały próbę czasu. W 2008 roku konieczny był remont, m.in. betonowego dachu krytej pływalni.
Tak jest rzeczywiście. Tam, gdzie jest wysoka temperatura, gdzie jest wielka wilgotność, gdzie jest bardzo dużo chloru, prawda, to ten beton tam nie bardzo dobrze się utrzymuje i trzeba było rozebrać i zrobić tam drewniane przekrycie.
I to właściwie tyle można powiedzieć o historii tego zespołu i o jego znaczeniu w mieście. Oczywiście tkwił tutaj początkowo jako taki rodzynek w pustej przestrzeni, bo nie było tego parku, który w tej chwili łączy ten zespół sportowy z całym obszarem Starego Miasta. Nie było ani osiedla Pułaskiego po jego jednej stronie, ani tych bloków przy ulicy Księdza Jałowego po drugiej stronie. To był właściwie taki pojedynczy zupełnie obiekt, chociaż właściwie pod względem architektonicznym, funkcjonalnym dla miasta bardzo ważny. Trzeba było troszkę jeszcze poczekać, żeby to wpisało się kompletnie w strukturę przestrzenną miasta Rzeszowa.
Sponsorem programu jest Leroy Merlin w Centrum Handlowym Krasne koło Rzeszowa. Dla domu z pomysłem.
Sponsorem programu jest sklep supermaterace.com.pl, dystrybutor łóżek i materacy marki Hilding.
Sponsorem rzeszowskich lekcji architektury jest fabryka mebli i frontów meblowych Restol.